Pogoda.
Prognozę pogody sponsoruje Biuro Nieruchomości Properco. Telefon czterdzieści jeden trzysta dziesięć dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt jeden.
W nocy będzie pochmurno, możliwy słaby deszcz, temperatura minimalna od siedmiu do dziewięciu stopni. Jutro w dzień zachmurzenie umiarkowane, okresami wzrastające do dużego, miejscami możliwe słabe przelotne opady deszczu. Temperatura maksymalna do dwunastu stopni, wiatr umiarkowany i porywisty południowo-zachodni. Teraz w Kielcach osiem stopni, ciśnienie wynosi dziewięćset sześćdziesiąt dwa hektopaskale.
Prognozę pogody sponsorowało Biuro Nieruchomości Properco. Telefon czterdzieści jeden trzysta dziesięć dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt jeden.
W kraju pochmurno, przejaśnienia tylko na Pomorzu Zachodnim, na południu pada. Od siedmiu stopni na Suwalszczyźnie, dziewięć w centrum i w Świętokrzyskiem, do trzynastu w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego. Wiatr umiarkowany w rejonach podgórskich dość silny, w górach wichury. Ciśnienie bardzo niskie, na barometrach w Warszawie dziewięćset siedemdziesiąt pięć hektopaskali.
Tej nocy zachmurzenie wzrośnie do umiarkowanego i dużego miejscami. W całym kraju wystąpią słabe opady deszczu, a wysoko w górach synoptycy prognozują nawet opady śniegu do około dziesięciu centymetrów. Termometry pokażą od zera stopni na północnym wschodzie kraju do sześciu na zachodzie i południu.
W regionie zachmurzenie całkowite, przelotne opady deszczu, a wieczorem wysoko w Bieszczadach deszczu ze śniegiem prognozują synoptycy. Temperatura maksymalna od siedmiu stopni Celsjusza do dziewięciu, wiatr umiarkowany, biometr niekorzystny na barometrze dziewięćset siedemdziesiąt siedem hektopaskali.
Jutro możemy się spodziewać chmur, miejscami też opady deszczu, chłodno. Na termometrach zobaczymy w najcieplejszym momencie dnia tylko jedenaście stopni. Mocniej też powieje, a nadchodząca noc będzie z pogodną aurą tylko na wschodzie, miejscami na północy i zachodzie, no i też w centrum. Na południu też możliwe słabe opady deszczu. Temperatura od dwóch, trzech kresek na Suwalszczyźnie, sześć, siedem. A to muszę sprawdzić.
Po południu i wieczorem chmury będą grać główną rolę. Wystąpią przelotne opady deszczu. Na termometrach maksymalnie do trzech stopni Celsjusza. Wiatr umiarkowany, biometr niekorzystny. W prognozie pogody na najbliższe dni, czyli w czwartek i piątek, widać powrót lekkiego mrozu i śniegu. Ochłodzenie będzie jednak krótkotrwałe. Kolejna zmiana pogody nadejdzie w weekend. Temperatura w ciągu dnia znowu będzie na plusie. W niedzielę dobije do czwórki.
Ciągle jeszcze wieje, nad morzem oraz w górach najbardziej i to wiatr z południa. Na termometrach od jednego stopnia w Suwałkach, przez dwa w Białymstoku, Olsztynie, trzy między innymi w Warszawie, pięć nad morzem, a najcieplej do sześciu stopni miejscami na południu kraju oraz na zachodzie. Opady deszczu tak możliwe na Mazurach oraz na zachodzie kraju. Uważajcie również na mgły.
Za pogodę.
Pogoda.
Na północnym zachodzie większe przejaśnienia w ciągu nocy. Poza tym sporo chmur, przelotne opady deszczu w rejonach podgórskich oraz w górach opady deszczu ze śniegiem i śniegu. Temperatura od jednego stopnia na północnym zachodzie do sześciu w rejonie Zatoki Gdańskiej. Na północnym zachodzie spadek przy gruncie do minus jednego.
Radio Tok F M. Pierwsze radio.
Na termometrach w granicach trzech stopni kropli miejscami na Mazowszu, Mazurach czy w Małopolsce. Jutro opady głównie we wschodniej części kraju. Na termometrach do siedmiu stopni, w niedzielę prawie dziesięć i taka typowo jesienna aura ma się utrzymywać też w przyszłym tygodniu.
Ja bym pomyślał, że przemycam bieliznę albo coś w tym stylu. No, no właśnie, nie?
Coś tam jest nie tak.
Takie rzeczy się nie zdarzają, no ale Matrix ponoć, ponoć rządzi. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o to, co wydarzy się w pogodzie, to ci z meteo ostrzegają przed silnym wiatrem na północy kraju. Poza tym teoretycznie do końca dnia powinno być sucho, chociaż jakiś deszcz pewny jest na Pomorzu oraz na Podkarpaciu. Temperaturowo nie najgorzej, cała Polska na plusie i nawet w nocy tak będzie, niech jeszcze odświeżę. Tak, trzy stopnie w Suwałkach, Suwałkach podobne wartości w Zakopanem, no a pozostałej części kraju siedem osiem stopni.
Wyjeżdżam na drogi w Rzeszowie, a o tej porze tłoczno na Lisa Kuli, Rejtana i Kopisto, podobnie na Chopina, Targowej, Naruszewicza, Powstańców Warszawy, Żołnierzy Armii Wojska Polskiego oraz Lwowskiej przy rondzie Pobitno. Przypominam o utrudnieniach na Krajowej dwudziestce ósemce w Miejscu Piastowym. W pobliżu budowana jest ekspresowa dziewiętnastka i możecie natknąć się tam na pojazdy budowy. Co w pogodzie? Dziś jeszcze możliwe opady śniegu i deszczu. Na termometrach średnio dwójka na plusie. E, uważajcie, bo na drogach może zrobić się szklonka.
W nocy na termometrach w Zamościu i w regionie okolice minus sześciu stopni, do tego umiarkowane zachmurzenie, które również jutro będzie nam w regionie towarzyszyć, przelotne opady śniegu niewykluczone. Do tego jutro znów mocniejszy wiatr, ale w kolejnych godzinach od tych podmuchów będziemy odpoczywać. Ruch cały czas jeszcze intensywny na większości zamojskich krzyżówek. Przeniósł się też w rejon marketów i galerii, bo zamościanie ruszyli na popołudniowe zakupy, więc tam polecam wzmożoną czujność. Uwaga na pieszych, ale też jeszcze ciągle na zamojskich rowerzystów.
Sytuacja na drogach powinna się pomału stabilizować, choć warunki do łatwych nie należą. Szczególnie ciężko parkuje się, gdy wszędzie zalegają zaspy odgarniętego śniegu i błota śniegowego. Uważajcie na zderzaki. Wygląda jednak na to, że nie zanosi się na kolejne dostawy białego puchu, przynajmniej na razie, więc będzie można się odnaleźć w rzeczywistości za oknem. Noc będzie pogodna i mroźna. Miejscami we wschodniej Małopolsce temperatura może spaść do minus sześciu. Jeśli będziecie widzieli kogoś, kto potrzebuje pomocy, nie wahajcie się alarmować służb.
Wyjeżdżam na drogi w Rzeszowie, o tej porze tłoczno na Chopina, Targowej, Naruszewicza, Cieplińskiego i Lisa Kuli. Postoicie i to sporo na Lwowskiej oraz Żołnierzy Armii Wojska Polskiego przy rondzie Pobitno oraz przy rondzie Kuronia na S dziewiętnaście. Cały czas też przypominamy, że zamknięte jest skrzyżowanie Matejki z Grunwaldzką. Koniecznie patrzcie na znaki i nie jedźcie na pamięć. A co w pogodzie? Na termometrach w Rzeszowie, Krośnie i Jaśle od minus czterech do minus dwóch stopni. Cały czas mogą pojawić się opady marznącego deszczu.
W prognozach dla naszego kraju widać jesienne warunki. W bieżącym tygodniu słońce często przejmowało inicjatywę, ale w najbliższy weekend pojawi się sporo opadów deszczu. W sobotę nad nasz kraj przemieści się deszczowy niż z nad Włoch. Temperatura maksymalna w Polsce nie przekroczy dziesięciu stopni, a opady deszczu grożą nam właściwie wszędzie. W żadnym z dużych miast, tak jak powiedziałem, nie przewidują synoptycy temperatury maksymalnej wyższej niż dziewięć do dziesięciu stopni. W nocy z piątku na sobotę zachmurzenie będzie duże z większymi przejaśnieniami, na południowym zachodzie z rozpogodzeniami. Miejscami pojawią się opady deszczu, a w rejonach podgórskich Karpat nawet deszczu ze śniegiem, wysoko w górach śniegu. Temperatura w rejonach podgórskich spadnie przy gruncie do minus jednego stopnia. Na szczytach Tatr wiatr będzie powodował zawieje i zamiecie śnieżne. U nas w regionie świętokrzyskim śniegu nie będzie, ale zimno do sześciu stopni i sporo deszczu i w sobotę, i w niedzielę.
Słoneczne.
Zaglądamy na prognozę pogody. Aniu, może zaczniesz?
Mogę zacząć tak. Dzień dobry. Tej nocy temperatura spadnie do sześciu stopni. Możemy spodziewać się także opadów deszczu i wiatru w porywach do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. No niestety jutro niewiele się zmieni.
Tak, jutro niewiele się zmieni, bo tylko osiem kresek i przelotne opady deszczu możliwe w ciągu dnia, również w nocy, w niedzielę jeszcze więcej deszczu i jeszcze niższa temperatura, bo w okolicach tylko piątki.
Piąteczki, tak, ale poczekajmy na poniedziałek.
Poniedziałek.
Temperatura wykaże osiem kresek, będzie słonecznie. No może nie za ciepło, ale wiecie, w końcu to jesień.
Sponsorem